Widzowie, siemano, siemano widzowie, w wersji takiej top model. Gramy teraz sobie w top model z chłopakami. I dobra, kto by wygra? Mam nadzieję, że ja. Z moim no, super nowym skinkiem do Bulla. No cześć. Siemano. Taki kat. Gdzie jest kat w ogóle? O, nie, to jest mama. To kat, gdzie jest kat? A pójdę po to. Aha, przegrywam. Set. Widzowie, czyli jednak ten skin do Bulla to nie był dobry wybór. No, niestety. Widzowie, kategoria jest taka, że mechaniczne skiny, więc dlatego ja mam jednego mechanicznego skina, czyli Mecha Mortisa. Dobra, widzowie, zaczynamy. O matko, jak tam głośno jest. No jak w straży, no ja mieszkam koło straży, jakby powiedział. Dobra, jestem jedyny chyba Mecha Mortisem. Dobra. O! I mama wybiera, kto przegrywa. Kto przegra? Boję się, że ja. A dobra, ten.
Leave me alone!
Kto teraz wygra? Ja czy on? No niestety, ja przegrywam. Sad. Wygrał pan z żółtym mechem bo. Więc gratuluję. Widzowie, kategoria to bardzo dawno, dawno temu. I ja kupuję teraz sobie skinka, bo jest na przecenie. No, więc dobra, fajnie. I mamy do top model. Dobra, widzowie, zaczynamy. I niestety niektórzy nie wybrali tych, co trzeba. Dobra. No, pani starsza... A nie, bo to jest matko, na mama to jest ten. Ale Mecha Edgar to, kurde, panie... Panie Pablo, to kurde, to nie powinna być ta. Muszę celować, żeby... No, to było słuszne. A nie, bo teraz Pablo wybiera.
Back on the grind.
Parlo, przepraszam. Bo moim zdaniem ten skinek kiełek jest mega ładny, bo... Aha. Całkiem normalny. Dobra.